Największy błąd w historii Chelsea? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się przygodzie Mbappe w Chelsea oraz dowiemy się, dlaczego The Blues nie zakontraktowali Mbappe. Zapraszam. Zanim jeszcze zaczniemy, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na tym kanale. To dużo dla mnie znaczy. Z góry dzięki. A my już bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Kylian Mbappe był bliski gry w Anglii. W maju dwa tysiące jedenastego roku Francuz pojawił się na testach w Chelsea. Do ośrodka treningowego w Cobham zaprosił go były scout The Blues Sergi Boga. Po rozmowie z Chelsea i rodzicami Mbappe zorganizowano próbę pozyskania Francuza w dwa tysiące jedenastym roku. Mbappe wraz z rodziną zatrzymał się w hotelu w Cobham, tuż za rogiem od boiska treningowego Chelsea. Przez cztery dni chodził tam codziennie, aby zobaczyć, jaką czuje atmosferę w klubie. Wówczas dwunastoletni Mbappe zafascynowany był Didierem Drogbą, z którym zrobił sobie zdjęcie. Mbappe był tak zszokowany przejściem do Chelsea, że nie powiedział tego żadnemu ze swoich przyjaciół. Jego koledzy z drużyny nie wierzyli, gdzie był, dopóki nie pokazał im zdjęcia z Drogbą na telefonie swojego taty. Mbappe zagrał jeden mecz dla Chelsea podczas swojego okresu próbnego, przeciwko Charltonowi. Pokazał się z bardzo dobrej strony, jednak gola nie strzelił. Chelsea wygrała wtedy aż siedem do zera. Było wspaniale, to było moje pierwsze doświadczenie za granicą i szansa dla mnie, by zobaczyć, jak wygląda Anglia, powiedział Kylian Mbappe. Talent dostrzegł były scout Chelsea. Mbappe pokazał błyskotliwość w grze, kiedy ma piłkę, niesamowite. Popycha piłkę i już go nie widać, mówił Boga. Każdy zachwycał się wielkim talentem Mbappe, jednak zwrócili uwagę na jeden aspekt. Mbappe nie włączał się w grę w defensywie. Kiedy tracił piłkę, przestawał grać. Chelsea wtedy powiedziała, chcemy zobaczyć go ponownie i chcemy zobaczyć tę część w jego futbolu. Jednak matka piłkarza powiedziała, że Mbappe nie będzie znów uczestniczyć w testach. Jeśli klub chciał go zakontraktować, musiał zrobić to od razu, bo jej zdaniem za pięć lat Chelsea musiałaby zapłacić za niego pięćdziesiąt milionów euro. The Blues nie zdecydowali się na ten ruch i teraz mogą jedynie obejść się smakiem. Natomiast matka Mbappe nie miała wtedy racji. pięć lat później Mbappe kosztował nie pięćdziesiąt milionów euro, tylko trzy razy więcej. Po kilkudniowej przygodzie w Londynie Mbappe wrócił do Monaco. Przebił się do podstawowego składu, a później został piłkarzem P S G. Aktualnie Mbappe jest najdrożej wycenianym piłkarzem na świecie. Jego wartość rynkowa wynosi sto osiemdziesiąt milionów euro.
Ciężko stwierdzić, co by się stało, gdyby Mbappe został piłkarzem Chelsea. Może miałby już wygraną Ligę Mistrzów? Jednak trzeba szczerze powiedzieć, że Chelsea wtedy popełniła wielki błąd, nie ściągając Mbappe. Miałaby wtedy jednego z najlepszych, jak nie najlepszego na świecie napastnika. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Napiszcie w komentarzu, czy widzielibyście Mbappe w Chelsea. My widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.